Trzymajcie się dawnej drogi i zwyczajów Kościoła ustanowionych i potwierdzonych przez tylu świętych za natchnieniem Ducha Świętego i żyjcie życiem nowym. A przede wszystkim trzeba słuchać rad i natchnień, które Duch Święty nieustannie wzbudza w sercach naszych. Głos zaś Jego usłyszymy tym wyraźniej, im bardziej oczyszczone i jasne będzie nasze sumienie. Trzeba zawsze się modlić sercem i umysłem, bo nieustannie potrzebujemy pomocy Bożej. Bóg niczego innego nie pragnie, jak tylko naszego dobra i naszej radości. Miejcie nadzieję i mocną wiarę, że Bóg pomoże wam we wszystkim. Proście Go, uniżajcie się wobec Jego niezmierzonej potęgi. Skoro bowiem powierzył wam takie zadanie, bez wątpienia udzieli wam również sił do jego wypełniania. Jeśli tylko z waszej strony nie zabraknie niczego. Działajcie, nie traćcie czasu. Wierzcie, wysilajcie się, ufajcie. Głośno wołajcie w swym sercu do Niego, a bez wątpienia ujrzycie rzeczy cudowne, jeśli wszystko będziecie skierowywały ku czci i chwale Jego majestatu i dla dobra dusz.
Anielo święta dziewico, Matką Cię swoją głosimy, zakonu święta rodzico, módl się za nami, prosimy.